Dzień dobry, nazywam się Łukasz Fomicz. Jestem głównym koordynatorem inicjatywy społecznej o nazwie Pilnuj Wyborów, która stawia sobie za cel zapobieganie fałszerstwom wyborczym. Szanowni Państwo, w 2014 roku media donosiły o licznych oszustwach wyborczych na ogromną skalę. Na Śląsku komisarz wyborczy i sędzia sądu apelacyjnego miała polecić przewodniczącemu Wojewódzkiej Komisji Wyborczej zamienić protokoły wyborcze. Z blisko 1,5 miliona ważnych głosów jednym ruchem ręki zrobiono trochę ponad 1 350 000. Powstały protokoły, które różniły się o 130 tysięcy głosów. Sąd oddalił protest wyborczy, odmawiając nawet dopuszczenia w tej sprawie dowodów. Były to te same wybory, w których 20% głosów było nieważnych, a drugie 20% dostał PSL. Rok przed tymi wyborami kierownictwo Państwowej Komisji Wyborczej odbyło dwudniowe szkolenie prowadzone przez Rosyjską Centralną Komisję Wyborczą w Moskwie, której przewodniczącego Władimira Czurowa Rosjanie zwą pieszczotliwie czarodziejem. Wszyscy byliśmy zirytowani, gdy w 2014 roku głosy liczono 5 dni, a ostatecznych wyników wciąż nie było. Pod siedzibą Państwowej Komisji Wyborczej w Warszawie zgromadziły się tłumy protestujących. Część z nich, nie godząc się na taki rozwój sytuacji, zajęła budynek i zażądała dymisji członków PKW. Z trudem policzone wyniki wyborów jednak zatwierdzono, a w dniu ich podania sędziowie z PKW złożyli rezygnację. Nowo powołani sędziowie otrzymali 1500 protestów wyborczych, jednak wyniki wyborów pozostał prawomocny. Kosmetyczne zmiany w prawie wyborczym dokonane w ostatnich latach nie zapewniły rzeczywistej przejrzystości procesu wyborczego i nie zabezpieczyły go przed fałszerstwami. Wedle tych procedur ci sami sędziowie zatwierdzili ostatnie wybory do Europarlamentu, w których przeciętna, proporcjonalna różnica między sondażami Exit Poll a finalnym wynikiem PKW wynosiła 5% dla wszystkich partii, z dwoma wyjątkami. Dla Kukiz 15 było to 10%, natomiast różnica między sondażem Exit Poll a ogłoszonym wynikiem dla Konfederacji wynosiła rekordowe 31%. Niemal dokładnie ten sam skład sędziowski zatwierdzi również wyniki do Parlamentu RP w najbliższych wyborach. Czy możemy im ufać? Dlatego przygotowaliśmy rozwiązanie. System kontroli wyborów pilnujwyborow.pl. Mamy siedzibę oraz biuro w Warszawie. Działa sztab. Tworzymy program komputerowy, który już rejestruje kandydatów na członków obwodowych komisji wyborczych lub mężów zaufania oraz obsługuje koordynatorów. Wyniki wyborów wprowadzane będą do programu obsługiwanego również przez telefony przez współpracujących z nami członków obwodowych komisji wyborczych i mężów zaufania. Celem jest możliwe jak najszybsze podanie całościowych lub częściowych wyników wyborów. Pracujemy nad niezależną infrastrukturą serwerową. Za nami pierwsza konferencja, na której przeszkoliliśmy koordynatorów struktur ze wszystkich okręgów.
Popierają nas liderzy z różnych struktur i organizacji. Liderzy Konfederacji, m.in. Janusz Korwin-Mikke wraz z partią Korwin, Grzegorz Braun i Konfederacja Korony Polskiej, liderzy i struktury Ruchu Narodowego, ale również struktury Pobudki, Konrad Daniel, lider Ruchu Oddolnego Jedna Polska, Jedność Narodu. Jeżeli Państwo mają na sercu dobro Polski, proszę, wyciągnijcie telefon lub otwórzcie komputer. Proszę, wejdźcie na stronę pilnujwyborów.pl i zapiszcie się jako przyszli członkowie Obwodowej Komisji Wyborczej lub mężowie zaufania. A jeśli możecie poświęcić trochę więcej czasu, to zaznaczcie dodatkowo, że chcecie dołączyć do naszych struktur. Jeśli nie mogą Państwo być w komisjach, proszę wesprzyjcie nas finansowo. Potrzebujemy rozbudować program komputerowy obsługujący pilnujwyborów.pl, sprawnie funkcjonującego call center, obsługi prawnej, dodatkowej infrastruktury komputerowej, a to tylko część potrzeb. Weźmy odpowiedzialność we własne ręce. Pilnujwyborów.pl.